Zobo, mamo, te beściaki tańczą!
Co debil.
Jejku, zobacz, to Abel z Debeściaków!
Ty co ty, to tylko gość, który się chce do niego upodobnić.
Poza tym debeściaki tańczą lepiej. Ci tutaj to pozerzy.
Debeściak, debeściak, no kurwa.
Kurwia mnie, że wszyscy myślą, że te trzy leszcze wymyśliły breakdance.
Bez kitu, jak dorwę, to zabiję.
Przypominamy, iż na piętrze debeściaki podpisują swój najnowszy album.
Debeściaki na górze!
Podejrzani osobnicy, zatrzymać ich.
Ty widziałeś? Rozwalił nas sam Steven Seagal!
To debil.